Gotowe! Przed wami mój najnowszy wynalazek, Robo cztery. Umiem mówić, myśleć i czasem coś zepsuć.
Oj, już mi nie wypominaj, to był prototyp.
<laughs> Ale dziś nie o robocie, nie o gadżetach, tylko o czymś więcej. O pomaganiu.
Pomaganiu? Brzmi jak aktualizacja, której jeszcze nie mam. Co to za misja na dziś?
Paczuszka dla maluszka. I tym razem możesz pomóc nawet ty.
Pomóc? Jak konkretnie? Potrzebna lista zadań?
Lepiej. Pokaż im, jak to działa.
Uruchamiam tryb prezentacji. To proste. Koordynatorzy stawiają choinki w kościołach, szkołach i miejscach pracy. Ubierają je w papierowe bombki z logo akcji. Każda bombka to szansa na pomoc dla maluszka. Bierzesz bombkę, w zamian robisz paczkę i BAM! Radość trafia tam, gdzie jest najbardziej potrzebna. W paczuszce mogą być kosmetyki, rzeczy do pielęgnacji czy środki czystości. Wszystko, co pomoże mamom i maluszkom.
Widzicie? Pomaganie wcale nie jest trudne. Wystarczy trochę serca i odrobina techniki.
Potwierdzam, serce najważniejszy komponent.
Jeśli chcesz dołączyć, wejdź na stronę w w w kropka paczuszka dla maluszka kropka p l. Tam znajdziesz mapkę z choinkami i dowiesz się, gdzie możesz zostawić swój prezent.
Bip, bip, pomagać to mój ulubiony tryb.
I najlepszy, jaki można zainstalować.